Nie chcesz zrobić tatuaż?
Hejka kochani, z tej strony Julka z film na moim kanale. Dzisiaj jestem sama i dzisiaj będziemy testować znowu.
Chciałabym zrobić tatuaż. Pani, że będzie potrzebowało? Zapraszamy w takim razie.
Ale na wstępie oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Hmm. Lusterko to wam przypnę serduszko. O, już widzieliście w ogóle kawałek jakby mm, tego batonika, ale no. I ten batonik się nazywa, uwaga, uwaga, bajeczny. Więc testujemy. Coś ja mam w kieszeni, ale nie wiem co. A, dobra, nieważne. Otwieramy. Ale pachnie. Tak to wygląda. Więc próbujemy. Tak to wygląda w środku. Mam nadzieję, że widzieliście. Moim zdaniem, jak się z-, na pewno, jak się zje tego batona więcej, to będzie strasznie i to strasznie y, słodki. Więc daję mu ocenkę pięć na dziesięć. Więc no. I króciutki odcinek. No dobra. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Batonik to Wam przypnę o serduszko. Pa, pa!